Siemanko, witam Was w kolejnym tygodniu moich przygotowań do Ironmana. Mam nadzieję, że poprzedni vlog Wam się podobał. Dzisiaj poniedziałek, zaczynam na stoku, nie mam żadnego treningu triatlonowego, więc cały dzień szusowania po pięknych stokach w zajebistej pogodzie. Obczajajcie przebitki z trasy, a jutro wracam do Warszawy i do już takich pełnych przygotowań do Ironmana. Do zobaczenia. No i dzień dobry we wtorek. Niestety nasz ostatni dzień. Za chwilę się pakujemy i jedziemy do Warszawy. Właściwie najpierw śniadanko, później pakowanko. No i my już niestety się pakujemy. Pieski nie są za bardzo zadowolone z tego faktu. Pedro, zostajesz jeszcze? Oj, chyba tak. I kończy się nasza górska przygoda. Żegnamy ekipę. Strzała. Dzięki. Słuchajcie, no my już wracamy do domciu, spakowani, pożegnani z ekipą. Wyjazd bardzo udany. Ja najbardziej się cieszę z tego, że wracam cały i zdrowy, bez kontuzji. Więc osiągnąłem to, co chciałem. Zmieniłem otoczenie i takie na co dzień, ale też przede wszystkim otoczenie treningowe. Więc wracamy z nową, pozytywną energią i do ćwiczeń, i do roboty. My już w Warszawie właśnie zahaczamy o naszą ulubioną pizzerię na zakończenie urlopu. Ciał Tutti Jolly, polecamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj środa, ja już w pracy. Powrót też do codziennych zdrowych nawyków. Pamiętajcie, że mój pierwszy cel już niedaleko, 25 stycznia, więc trzeba wracać do trzymania michy. Treningi cały czas robię, więc to akurat nie problem. Wystarczy, że przestanę jeść same kebaby, pizzę i tak dalej. Dzisiaj trening biegowy. Zgodnie z planem Zajm Inspiration powinienem zrobić podbiegi. Planujemy z Marysią wybrać się na Agrykolę, ale zobaczymy, czy pozwoli nam na to pogoda, bo jest bardzo, bardzo zimno. Ale kurde pogoda, ja już jestem po pracy, zbieram się właśnie na trening. No miałem małe przygody, jak widzicie zmiana studia nagrywkowego. Zeta niestety zamarznięta, nie odpaliła. Nie byłem w stanie otworzyć maski, żeby podładować akumulator, więc najbliższy tydzień, a może nawet i dłużej, patrząc po prognozach pogody, jest uziemiona. Nie będę na siłę tam nic szarpał, wyrywał, żeby nie zepsuć. Musi na spokojnie odmarznąć, żeby ją odpalić. Więc przesiadam się w busa, cisnę do WCA na bieżnię, bo tam są nówki funkiel nieśmigane, więc biega się najprzyjemniej, a mam dzisiaj podbiegi. Trening robię z Marysią, więc nie będzie nudno. I co? Do zobaczenia na treningu. Ja już na WCA, zaraz zaczynamy trening. Właśnie zaczęliśmy trening. Zobaczcie, jaka dupeczka koło mnie biega. Cześć Macka. Trzeba z tobą chodzić? Hej, hej. Jak masz na imię?
Sława.
A co za trening robisz? Na rowerze jeździsz?
Biegowy.
Aha. No dobra. Teraz się cieszę, a zaraz będę robił podbiegi. I nie będzie mi tak wesoło. My już po treningu i patrzcie, kto z nami wraca. Tosia, kić, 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 kić. U babuszki była. Już odebrana nasza królewna. Tosia, gdzie jedziesz? Tosia.
Wszyscy już w komplecie. Się stęsknili. Siemanko. Czwartek dziś. Zimno znowu. A trzeba jechać do biura. <clears throat> Po biurze lecę na Sapko z tatą za wtorek. A później trening na WCA znowu, tylko tym razem siłka z Rafałem. Więc do zobaczenia w ciągu dnia. Zimno. I tak jak wam zapowiedziałem, ja dzisiaj pracuję sobie z biura, więc i w biurze jem moją owsiankę, żeby nie tracić czasu. A przy okazji trochę pracuję, trochę się obijam. Wiecie, jak to jest w biurze. Prawie nikogo nie ma. Także kawka, herbatka, tego tamtego. No i my już na Sapko. Parkujemy, płacimy za bilecik i lecimy na szamkę. Już troszkę cieplej, ale dalej pizga. Idealny posiłek przed treningiem. Tak się rzuciłem na tego kepsa, że nie zapomniałem wam przebitki nagrać.
No ja też.
No ale cóż, pyszne było. I witam Państwa serdecznie, 16:50, wychodzę z roboty i lecę na trening na WCA. 17:30 zaczynam, ale lecę wcześniej, gdyż wczoraj już nie miałem siły się porozciągać, porolować i tak dalej, więc chcę to zrobić, porządnie się dzisiaj rozgrzać i właśnie porozciągać przed treningiem z Rafałem i pewnie po treningu trochę też. Więc dbamy o to, żeby nie było żadnych kontuzji i przede wszystkim zakwasów, bo później ciężko na następny dzień zrobić porządny trening, szczególnie ten początek jest trudny, więc ciśniemy dalej z przygotowaniami do Ironmana. Mana, mana. A i słuchajcie, nie robię w tym tygodniu treningów pływackich. Wyskoczyło mi jakieś zimno, opryszczka na japie, więc nie chcę przede wszystkim roznosić żadnych wirusów, bakterii na basenie, bo nie życzyłbym sobie, żeby ktoś inny takie rzeczy robił, więc ja też czegoś takiego nie będę robił, ale przede wszystkim też nie chcę ryzykować choroby, no bo to znaczy, że jestem delikatnie osłabiony.
A ten basen w takim okresie pogodowym jest niestety ryzykowny, więc w tym tygodniu odpuszczam basen, przynajmniej jeden, bo możliwe, że jak szybko mi to zejdzie, no to gdzieś tam pod koniec tygodnia wrzucę sobie ten drugi trening, ale raczej tego nie zakładam. Na tę chwilę odpuszczam treningi pływackie i robię tylko bieganie, rower, siłkę, no i niedzielną zakładkę. Dobry wieczór, ja już po treningu. Nie robiłem wam żadnych przebitek, bo jakoś nie miałem do tego chęci, głowy i tak dalej. Ale za to mam prezencik. Znalazłem mojemu klientowi, a właściwie to już taki, można powiedzieć, dobry znajomy, współpracujemy wiele lat. Auto unikatowe, które szukał od dłuższego czasu i w prezencie dostałem szampana. Ja nie alkoholowy, ale moja mama na pewno się bardzo ucieszy. Szykuję sobie kolacyjkę. Pinsa truflowa, tylko nie mogę się jeszcze zdecydować, z którą szyneczką ją sobie zjem. Wieczorem przygotowuję sobie właśnie drenaż limfatyczny i przy okazji rozpalam w komineczku, bo zimno jak w psiarni, kurde. I co? Kolejny dzień za mną. Trening bardzo fajny. Dzisiaj na wagę wniosłem 85 kg, więc robi się powoli forma na moje urodziny. A muszę się przyznać, że udało mi się dzisiaj z Rafałem na klatę wycisnąć 82,5. Jeszcze delikatny zapas był, więc szóstka z WF-u by była. No i nie mogłem się zdecydować, więc robię trochę taką, trochę taką. Pinsa polana odrobiną oliwy z oliwek z czosnkiem niedźwiedzim. Posypana delikatnie, naprawdę delikatnie mozzarellką. No i na górę szyneczka Yumi. Oczywiście rebiata do gotowania jak zwykle na posterunku. Dzień dobry Państwu w sobotę. My już na nogach. Oczywiście owsianka wjeżdża razem z naparem imbir, kurkuma, miód, cytryna. Przygotowuję się do dnia. Zaraz jedę obejrzeć auto do mojej firmy. A później wracam na trening rowerowy. Dzisiaj to dopiero jest zimno, minus 15 z rańca, więc na pewno trening robię na trenażerze.
I później relaks, przygotowanie do niedzielnej zakładki. Tam już będę miał około 3 godzin, chyba nawet powyżej 3 godzin treningu, więc dzisiaj próbujemy się wychillować, tak żeby ten jutrzejszy dzień jakoś przeżyć. No i ja już po oglądaniu aut przyjechałem do Inchcape Park. Cała hala wypełniona autami, zazwyczaj poleasingowymi. Zobaczymy, co mają dzisiaj dla mnie ciekawego. Przyjechałem obejrzeć konkretne auto, ale też mam zamiar poszukać aut dla kilku moich potencjalnych klientów i też dla mojego ojca. Zobaczcie, jest troszkę samochodów do wyboru, do koloru. Dobra, sporo czasu spędziłem, ale moje auto zamówione, zaliczka zapłacona i jedno potencjalne auto dla klienta też wybrane, więc zobaczymy, czy się zdecyduje. Polecam ten park, jest kilka fajnych samochodów, więc warto tu zajrzeć. Profesjonalna obsługa, pyszna kawka. Także tego. Teraz jadę jeszcze ogarnąć ubezpieczenie do jednego auta, które wynajmuję, więc sobota pracująca. Później jadę do mamusi na obiad, a po obiedzie trzeba zrobić trening, więc pracowity dzień. Jednak nie spodziewałem się, że tyle mi się zejdzie, ale za to wieczór będzie wolny. No i obiad u mamusi, jak zawsze najlepszy. Nie, mamusia?
Prawda?
No dobra, obiad tu mamy zjedzony. Jadę teraz na szybkie zakupy, na kolację. Jadę postawić parę złotych na Damiana Knybę, bo dzisiaj walczy o pas tymczasowego mistrza świata wagi ciężkiej z Agitem Kabayelem w Oberhausen. Bardzo w tego człowieka wierzę, liczę na to, że zdobędzie ten tytuł, wróci z nim do Polski. No i żeby też trochę podbić emocje na wieczór, postawię na niego zakład. I jak wrócę do domu, wsiadam od razu na trenażer, zrobić mój dzisiejszy trening rowerowy, a później będę robił wiralową kolację. Zobaczycie, jakie będzie pyszne.
No dobra, robaczki, zaczynamy kolejny trening. Tym razem trening rowerowy, pierwszy w tym tygodniu i przy okazji przedostatni. Wyświetlam go teraz Wam, więc jak chcecie takie grube szczegóły sobie sprawdzić, to zastopujcie teraz ten film, a ja Wam omówię te główne zadanie. Trening godzina 21 i moim głównym zadaniem na dzisiaj to jest 10 razy minuta 30 max, co drugi interwał na niskiej kadencji, czyli jak najwyższy bieg i 2 minuty przerwy w tętnie między 90 a 102 uderzenia na minutę. Lecimy. Widzimy się po treningu. Słuchajcie, robię wiralową kolację, a mianowicie bajgle z twarogu z pastą z tuńczyka, z czym to tam jest? Z jalapeno, kaparami i tak dalej. Zobaczycie. Robię to pierwszy raz. Przepis znalazłem na Instagramie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Wyglądało na Insta bajecznie.
Dzień dobry w niedzielę. My już obudzeni. Emocje opadają po wczorajszej walce. Trochę smutku, trochę złości, bo moim zdaniem za wcześnie przerwana. Ale żyjemy dalej. Wcinam duże śniadanie, bo dzisiaj dwa treningi, tak zwana zakładka. Najpierw rower ponad 1,5 godziny, a później bieganie godzina 20. Ale za to dzisiaj ciepełko, tylko -3, więc na pewno idę biegać na zewnątrz. Dobra, skończyłem właśnie trening rowerowy na trenażerze.
Żeby mieć silny przygotowany trening do walki.
I co? Robimy trening biegowy, godzinka 20.
Trochę się nad tym męczyłem pracując wieczorem, bo czułem, że czasami ta na treningu czy zawodach nie działa w taki sposób, jak powinna.
Dopijam tylko kawkę. To chyba jest jedyny plus treningu na trenażerze, że ma się dostęp do wszystkich wygód w domu, toaleta, kawa, jedzonko, ale to jedyne plusy.
I późniejsze spotkania z Basią doszło
Co, przebieram się szybko, jeszcze jest jasno, więc chcę z tego skorzystać i wyjść na bieganie.
to, że sprawdziłem zaufania trenerowi i starałem się wszystkim podchodzić i tak dalej, no ale jakby nie jestem w stanie powiedzieć w 100%.
Dzisiaj w miarę ciepło, -3, więc ciśniemy. Zapraszam na przebitki z treningu.
No i
Zaczynamy ostatni trening w tym tygodniu. Godzina 20 biegu z delikatnymi akcentami. Do zobaczenia wieczorkiem. Zimno. Dziś to trzeba uważać. Pod śniegiem lód. Efekt nieodśnieżonych ulic. Ale co? Robota sama się nie zrobi. Trzeba zapierdalać.
Ja już kończę trening. Kolejny tydzień za mną. Pierwszy tydzień 2026 roku w pełni przepracowany. Uważam ten tydzień za udany, choć nie obyło się bez przeszkód. Ze względu na zimno nie odbyłem żadnego treningu pływackiego w tym tygodniu, ale nie załamuję się, cisnę dalej i skupiłem się po prostu na reszcie treningów. Dzisiaj bardzo trudny dzień. Kolejny tydzień mi pokazuje, że ta niedziela to jest bardziej trening charakteru, a nie budowanie formy. Bardzo mocny zrobiłem wczoraj trening rowerowy, mocno się na nim skupiłem, więc dzisiaj mi było trudno zarówno na rowerze, jak i podczas biegania. Nogi bardzo ciężkie, energii brakowało, walka z głową, ale to tylko na koniec treningu daje więcej satysfakcji. Tyle gadania w tym tygodniu. Jeszcze pokażę Wam, co jem dzisiaj po treningu i do zobaczenia w przyszłym. No i wspomniane jedzonko potreningowe, moje ulubione mielone cielęce z pire ziemniaczanym i mizerią. Yummy.